Higiena jamy ustnej. Szczoteczki miękkie, twarde, pasty ziołowe i wybielające, płyny do płukania jamy ustnej, nici dentystyczne i szczotki interdental to tylko niektóre produkty, które możemy znaleźć na sklepowych półkach. O to, jak nie zagubić się przy wyborze właściwych akcesoriów i jak prawidłowo dbać o zęby, zapytałam eksperta. Jak często należy myć zęby?
Codzienna higiena jamy ustnej powinna, powinna dotyczyć codziennego szczotkowania. Szczotkowanie powinno odbywać się przynajmniej dwa razy dziennie po, pora, po posiłku porannym i wieczornym. Natomiast bardzo istotne jest zwłaszcza to szczotkowanie po posiłku wieczornym, ponieważ w nocy sekrecja, czyli wydzielanie śliny jest zmniejszone i wówczas Wówczas no, szczególne warunki szczególnie sprzyjają rozwojowi próchnicy. Dobrze jest, jeżeli wyczyścimy zęby po każdym posiłku. Jeżeli jest taka możliwość, to, to jest to, jest to bardzo wskazane.
Jaka jest prawidłowa technika czyszczenia zębów?
Zęby powinniśmy czyścić około trzech minut. Każde czyszczenie powinno się odbywać. I ważne jest, żeby zęby czyścić bardzo dokładnie, a więc potraktować każdy ząb indywidualnie i wyczyścić każdy ząb i każdą jego powierzchnię, żeby żadnego zęba w trakcie czyszczenia nie ominąć. Najwygodniej jest podzielić jamę ustną na cztery ćwiartki, czyli mamy górę lewą, górę prawą, dół lewy, dół prawy i bierzemy szczoteczkę w prawą rękę i myjemy powierzchnie żujące dolne, powierzchnie żujące górne ruchami poziomymi. Natomiast powierzchnie podniebienne ruchami wymiatającymi, podobnie powierzchnie językowe ruchami wymiatającymi, następnie powierzchnie policzkowe również ruchami wymiatającymi. No, można też wykonać delikatny masaż dziąseł, delikatny ruch boczny szczoteczki i potem wymiatanie. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, żeby nie wykonywać ruchów poziomych w trakcie oczyszczania powierzchni licowych czy policzkowych zębów, ponieważ to doprowadza do uszkodzenia struktury zęba w okolicy szyjki zęba. Tutaj te pryzmaty szkliwne są inaczej ułożone i łatwiej, łatwiej je uszkodzić, nieprawidłowo właśnie w, poziomo myjąc zęby. Też doprowadza to do uszkodzenia brodawki dziąsłowej. Czyszczenie samych zębów nie jest wystarczające, ponieważ y, powinniśmy też oczyszczać policzki i język. Y, Język jest, się, na języku rozwijają się bakterie, które no, sprzyjają próchnicy. Próchnica choroba bakteryjna, a więc, a więc tutaj oczyszczenie języka jest bardzo istotne. Poza tym na nasadzie języka też rozwijają się bakterie, które są odpowiedzialne za halitozę. Halitoza jest to choroba, która objawia się tym, że mamy nieprzyjemny zapach z ust i za ten nieprzyjemny zapach odpowiedzialne są właśnie bakterie, które bytują u nasady języka. Więc wyczyszczenie tego języka, wyczyszczenie jego, jego śluzówki powoduje, że, że nie mamy tych problemów z nieprzyjemnym oddechem.
Czy samo szczotkowanie wystarcza?
Ważne jest również oczyszczanie przestrzeni międzyzębowych i tutaj pomagają nam w tym nici dentystyczne, szczoteczki interdental typu interdental i szczoteczki jednopęczkowe. No i na koniec dobrze jest zastosować płukankę do jamy ustnej. Płukanki mają działanie przeciwbakteryjne, przeciwpróchnicowe i przeciwzapalne.
Czy warto żuć gumę?
Gumy do żucia bezcukrowe są bardzo fajne, jeżeli chodzi o takie właśnie po posiłkach. Nie mamy możliwości umycia zębów, one nie mogą zastępować mycia zębów, ale w sytuacji, kiedy między posiłkami nie mamy możliwości umycia zębów, zastosowanie takiej gumy do żucia po pierwsze sprzyja sekrecji śliny, a więc wydzielaniu śliny, przez co naturalnie oczyszczają się zęby z płytki nazębnej. Dodatkowo gumy bezcukrowe zawierają sorbitol i ksylitol, są to substytuty cukru, które mają działanie antybakteryjne.
Jaki jest skład pasty do zębów?
Pasty do zębów zawierają przede wszystkim fluor i powinniśmy kierować się tym, że pasta do zębów musi mieć działanie przeciwpróchnicowe, a więc powinna zawierać fluor. Optymalna dawka tego fluoru to jest w okolicy tysiąc czterysta ppm fluoru w paście do zębów. I no, to jest, to jest najważniejsza sprawa. Dlaczego fluor? Ponieważ fluor jest pierwiastkiem, który wbudowując się w hydroksyapatyty szkliwa, powoduje, że to szkliwo staje się mocniejsze i bardziej odporne na czynniki próchnicotwórcze. Natomiast w innych, w innych przypadkach, więc najważniejsze, żeby pasta miała fluor. Czasami zalecamy pacjentom stosowanie, pacjentom z chorobami przyzębia, stosowanie pasty z wyciągami z ziół i takie pasty mają działanie przeciwzapalne. Natomiast należy sprawdzić, czy pasta ta zawiera również fluor. Jeżeli taka pasta nie zawiera fluoru, to należy myć zęby naprzemiennie pastą o działaniu przeciwzapalnym i następne mycie pastą z fluorem, żeby tą profilaktykę Próchnicową cały czas mieć na uwadze.
Jak wybrać szczoteczkę do zębów?
Dostępnych jest wiele rodzajów w tej chwili szczoteczek. Mamy do wyboru szczoteczki manualne, szczoteczki elektryczne, nawet szczoteczki soniczne. Natomiast no, najważniejsze jest to, żebyśmy tej szczoteczki używali i używali jej porządnie, jakąkolwiek wybierzemy. Z kolei jeżeli chodzi o twardość szczoteczki, to najbardziej polecane są szczoteczki typu medium, czyli szczoteczki średnio twarde. Używanie zbyt twardej szczoteczki może powodować wyszorowanie struktury szkliwa w okolicy szyjki zębów i doprowadzić do powstania ubytków przyszyjkowych, co z kolei prowadzi do nadwrażliwości zębów. Okresowo lekarze, stomatolodzy, periodontolodzy zalecają pacjentom zastosowanie szczoteczek typu soft, szczoteczek miękkich, ale to tylko w, w okresie zapalenia przyzębia, zapalenia dziąseł. Natomiast potem ci pacjenci powinni wrócić do szczoteczek typu medium. Ważne jest też, żeby tą szczoteczkę wymieniać odpowiednio często. Jeżeli zauważamy, że włosie szczoteczki jest już zniszczone albo uszkodzone po prostu, to należy tą szczoteczkę wymienić, ponieważ szczoteczka zniszczona, uszkodzona nie działa tak jak powinna, nie doczyszcza, nie doczyszcza zębów tak jak powinna, więc tutaj ta profilaktyka, ta higiena nie jest odpowiednia.